Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na kolejną rozmowę. Dzisiaj moim i Waszym gościem jest Jola. Bardzo mi miło, że zechciałaś dołączyć do naszej serii Niepełnosprawnik i myślę, że to, o czym dzisiaj będziemy opowiadać, a w zasadzie o czym Ty będziesz mówić, jest bardzo ważne, by zrozumieć pojęcie oparzeń i chciałabym bardzo, abyśmy trochę wgłębili się w ten temat. Jolu, zanim zaczniemy, to jeszcze raz witam Cię bardzo serdecznie i moje pierwsze pytanie, może trochę przewrotne. Jak wiesz, seria Niepełnosprawnik porusza tematy związane z niepełnosprawnością. Czy uważasz, że osoby oparzone zaliczają się do tej grupy? Czy, czy to są również osoby z niepełnosprawnością?
Jak najbardziej. Zgodzę się, że osoby zaliczają się do grupy osób niepełnosprawnych, choć ta nasza niepełnosprawność z jednej strony jest bardzo widoczna, jeżeli to jest oparzenie, które jest na twarzy, na szyi, na dłoniach, nie możemy tego przysłonić. Z drugiej strony jesteśmy taką grupą osób niewidzialnych, bo większość osób po oparzeniu ciała zamyka się w domu, nie wychodzi na zewnątrz w ogóle.
Zajęłaś się w ogóle tematem oparzeń, ponieważ sama doznałaś oparzenia. Czy mogłabyś opowiedzieć swoją historię?
Wcześniej, przed swoim własnym wypadkiem, nawet nie wiedziałam, co to jest oparzenie, nawet nie wiedziałam, że to tak fachowo się nazywa. Też wcześniej używi-, używałam terminologii poparzenie. Przed wypadkiem nie miałam styczności nigdy. Kiedyś raz w moim mieście widziałam jednego chłopaka z podobnymi bliznami i sądzę, że to właśnie były blizny po oparzeniu. Nie, zdarzyło się tak, że mój wypadek wydarzył się w domu. To była jedna sekunda, jak moje życie się przewróciło o trzysta sześćdziesiąt stopni. Otworzyłam drzwi od kominka i ogień na mnie buchnął i zaczęłam się palić. Chciałam podrzucić drewno do kominka. Dokładnie co zrobiłam, nie pamiętam do tej pory. dwa tysiące dziewiąty rok to był.
I kiedy sama zderzyłam się z tym systemem po wyjściu z kliniki, po prawie trzech miesiącach ratowania mojego zdrowia, bo na początku nikt, nikt za bardzo nie patrzył, jak ja będę wyglądać, o tą sprawność fizyczną, było ważne, żeby no, uratować mnie, żebym żyła. I wtedy zderzyłam się z takim systemem w moim mieście, że nikt nie wiedział, jak mi pomóc. Odbijałam się tak naprawdę od, do, od drzwi do drzwi. Nikt nie wiedział, czy mi się należy jakiś zasiłek, czy mi się należy jakaś pomoc społeczna od miasta, czy może od miasta, od może od jakiejś fundacji, stowarzyszenia. Nie wiedziałam, gdzie mam iść na rehabilitację, obdzwaniając różne ośrodki w moim rejonie. Nikt nie wiedział tak naprawdę, co ma ze mną zrobić, bo to było bardzo ciężkie oparzenie. To było trzydzieści procent ciała drugiego stopnia, wchodzące prawie, prawie w trzeci stopień. Wychodząc z kliniki byłam jednym wielkim przykurczem na klatce piersiowej, na szyi, na prawej dłoni, na nogach i zostałam nagle sama, daleko sto kilometrów od kliniki, gdzie tam mogłam liczyć na każdą pomoc w każdej sekundzie. Tak nagle jak trafiłam do domu, zostałam sama. I kiedy zostałam z tym sama i jeżdżąc na kolejne kontrole do Gdańska, przechodząc kolejne rekonstrukcje, rehabilitacje, no byłam taką osobą, zaczęłam się robić znowu żywą do, do, do codziennego życia i ja zawsze pełna tej radości, wszędzie mnie pełno. Jakoś nie mogłam sobie wyobrazić, że ja nagle będę zamknięta w domu, choć ja przez no, bardzo długi okres byłam zamknięta w tym domu, ale kiedy po tych kilku latach zauważyłam, że to jednak życie jest, że nie można siedzieć tylko w domu.
Czy wspominasz ten czas jako czas wsparcia i pomocy ze strony systemu? Czy miałaś jakąś pomoc psychologiczną? Czy był ktoś, kto wspierał, oprócz rodziny, najbliższych? Czy miałaś takie wsparcie?
To znaczy tak, jeżeli pacjent trafi na oddział oparzeń, to jest bardzo specyficzny oddział, gdzie pacjent zostaje sam z personelem. Nieliczne są oddziały, które zgadzają się na wizyty najbliższych, chociaż jednego członka rodziny. Ja miałam to szczęście w Gdańsku, że pani doktor wyraziła zgodę, żeby codziennie mąż od rana praktycznie do wieczora przy mnie był.
To jest taki czas, kiedy w większości czasu pacjent walczy ze swoją psychiką, ze swoją fizycznością i z bólem. I w tym danym momencie o niczym innym nie myśli, bo nawet nie jest w stanie, tak? Albo krzyczy, bo go boli, albo śpi, albo znowu przychodzi kolejny jakiś zabieg, albo zmiana opatrunku. Tak to mija, więc na oddziale jak pacjent jest, jest otoczony, ja na to mówię, taką bańką mydlaną, tam ma wszystko. Tak, to oddziale zjawił się, pani psychiatra się zjawiła, była dwa razy pani psycholog, ale tej pomocy jest bardzo mało. Tak naprawdę, gdyby codziennie męża nie było na oddziale, żeby do, gdyby do mnie nie mówił, nie dotykał, to sądzę, że gorzej bym zniosła ten okres, chociaż on i tak można powiedzieć, że on był, był straszny, ale rozmawiając z rodzinami osób oparzonych, czy nawet z tymi osobami oparzonymi, które leżą na tych oddziałach, to najgorsza jest ta samotność, bo życie na oddziale się toczy mniej więcej od godziny siódmej trzydzieści do czternastej trzydzieści jest taki żywy ruch na oddziale. Ciągle coś się dzieje, słuchać jakieś odgłosy, kroki, ale kiedy personel lekarski schodzi już ze swojego dyżuru, zostaje przeważnie lekarz tylko dyżurujący, dwie pielęgniarki, odwiedzin przeważnie nie ma, nagle jest bardzo wielka taka cisza na oddziale. I ta cisza jest przerażająca, bo nie wiemy, co teraz, tak? Leżymy tylko w tym łóżku, bardzo często jeszcze wtedy wstać nie możemy, nie ma telewizora, nie mamy radia czasami, chociaż to też już się zmienia, ale najgorsza to jest ta cisza i jest ta, ta samotność, bo jak mamy ręce oparzone, nie możemy czytać, tak? Jak mamy twarz oparzoną, ona jest spuchnięta, oczy też są spuchnięte, więc wtedy nic nie możemy robić. Ja tu na to mówię, że wtedy leżymy jak trochę takie warzywko, może takie brzydkie określenie, ale ja przez pierwszy okres to ja takim warzywkiem właśnie byłam, że ja tylko leżałam i nic nie robiłam, bo nie byłam w stanie.
Czy według Ciebie rehabilitacja, leczenie po oparzeniach w Polsce jest na dobrym poziomie?
Mam styczność z różnymi oddziałami, z różnymi lekarzami. Lekarze w Polsce od leczenia oparzeń mamy bardzo dobrych, ale oni też niestety są uzależnieni od tego, na co dostają limity. Czyli mogą nam zlikwidować przykurcze, mogą jakoś usprawnić te, ten organizm, ale u nas ciągle nie ma takiego leczenia, jakie na przykład jest w Anglii, jakie jest w Stanach Zjednoczonych.
Ja bardzo bym chciała, żeby była refundowana laseroterapia frakcyjna. To jest takie na nowo jakby oparzenie tkanki, żeby pobudzić tą skórę do działania. Ona też powoduje, że te bliznowce, które się tworzą później po oparzeniu, robią się miękkie. Jest laseroterapia barwnikowa, tak, żeby ta skóra nie była albo sina, albo taka bardzo mocno czerwona. W Polsce do tej pory, co udało się zrobić, to tą laseroterapię mają bezpłatnie dzieci do osiemnastego roku życia. I to naprawdę robi cuda. Niestety laseroterapia dla osób dorosłych w dalszym ciągu jest pokrywana z własnych kosztów. To są bardzo ogromne sumy, bo to nie jest tylko jedna dawka laseroterapii. Tak jak nawet ostatnio pokazywałam doktorowi Darkowi, jednego naszego podopiecznego, dłoń, rękę, czy się podejmie tej laseroterapii, bo to było oparzenie aż trzeciego stopnia, a ręka bardzo spalona. No to lekarz mi powiedział, że to jest minimum dziesięć dawek, tak? dziesięć dawek raz dziewięćset złotych, to daje dziewięć tysięcy, tak? Dopiero po dziesięciu razach może coś być widoczne. Ja sama przeszłam bardzo dużą ilość laseroterapii, dlatego ja dzisiaj jakoś no, to funkcjonuje. Oddziały na pewno chętne by były, żeby więcej robić tych zabiegów, ale no niestety ciągle na tych oddziałach oparzeń jest bardzo mało łóżek i bardzo mało pacjentów przez to może być przyjętych. Kolejki na zabiegi rekonstrukcyjne są minimum rok czasu się czeka, a nawet w placówkach jak Kraków na przykład, tam się czeka nawet i dwa, i trzy lata. Tu jest minus taki, że pacjent po oparzeniu, który ma przykurcze, on nie może czekać.
A powiedz mi, czy oparzenia dzielą się na jakieś grupy, typy, stopnie?
Ja to powiem po swojemu, jak ja uczyłam się od lekarzy, żeby wiedzieć, jak przesyłać im dane o swoich podopiecznych z fundacji. Oparzenie pierwszego stopnia u dorosłego człowieka nie jest zagrażające życiu, jeżeli to, to nie jest twarz, drogi oddechowe czy, czy coś takiego, tak? To oparzenie pierwszego stopnia to mamy oparzenie od żelazka, wylejemy na siebie wrzątek i tak dalej. Natomiast u dziecka oparzenie pierwszego stopnia to już może być zagrożenie życia. Przy oparzeniu pierwszego stopnia to przeważnie nam albo kawałek naskórka zejdzie, albo tworzą się bąble. Pamiętajmy, żeby nigdy tych bąbli nie przebijać igłą. Jeżeli już mamy taki bąbel, to lepiej pojechać do placówki medycznej. Oni to zrobią wtedy w warunkach sterylnych, żebyśmy tego nie zakazili. U dziecka oparzenie pierwszego stopnia, tak, to już może być zagro- zagrożeniem, bo dziecko ma sto razy cięższą skórę niż my. I zawsze polecam, jeżeli dziecko wylało na siebie cokolwiek i rodzic do końca nie jest pewien, żeby pojechał do najbliższej placówki medycznej czy na S O R, żeby lekarz to obejrzał i powiedział, co dalej mogą robić. Oparzenie drugiego stopnia to już jest naruszenie skóry i tkanek pod skórą, jak ja to mówię. Przeważnie tutaj już dochodzi, przeważnie to jest ogień. Tutaj może być, jeżeli wylejemy od razu na siebie gorącą herbatę albo gorącą zupę, ale tu u człowieka dorosłego musi być bardzo duży wtedy garnek na przykład tej zupy. Przeważnie po, dru-, po drugim stopniu lekarze czekają, żeby ta rana się wygoiła, oczyszczają, zmieniają opatrunki, ale jeżeli chodzi do, do oparzenia głębszych warstw i ta skóra się nie chce narodzić, ta tkanka nie chce się zagoić, wtedy dochodzi do przeszczepu skóry, którą się pobiera z innego rejonu i przeszczepia się na ten rejon. Trzeci stopień oparzenia, no to już jest no, spalenie, tak, tutaj już, już no, niczego nie mamy. Trzeci stopień to także są oparzenia chemiczne. Do oparzeń chemicznych przeważnie mamy w zakładach chemicznych albo w różnych zakładach, gdzie jest ta chemia używana, ale także do oparzeń chemicznych także należą oparzenia, kiedy małe dzieci wypiją na przykład płyn do prania, czy różne te granulaty, które mamy w domu do czyszczenia. Wtedy to jest to oparzenie chemiczne i to są oparzenia wtedy drogi oddechowe, które bardzo ciężko się leczy. I jeszcze jest oparzenie czwartego stopnia, ale tego terminu jak najmniej się używa, bo tu już praktycznie jest no, zwęglenie ciała. Tak.
Czy ty jako osoba oparzona posiadasz stopień niepełnosprawności orzeczony?
Tak, mam taki stopień orzeczenia niepełnosprawności i teraz w tym roku stając, przepraszam, w poprzednim <laughs> roku, stając w listopadzie, dostałam już na stałe stopień umiarkowany, co mi jedynie to daje, że mogę mieć jakiś tylko większy dostęp do jakiejś rehabilitacji, albo gdybym potrzebowała jakiejś pomocy z MOPS-u czy GOPS-u, żeby takiej pomocy jakiejś mi udzielili. Ale to jest tylko wszystko w tym.
Powiedz mi, czy czujesz się akceptowana przez społeczeństwo w sytuacji, w której się znalazłaś i czy widząc, znając osoby z oparzeniami, możesz powiedzieć, że ta niepełnosprawność jest społecznie akceptowana, czy wręcz przeciwnie?
Mi się wydaje ciągle, że w naszym społeczeństwie to jest tak, że niepełnosprawności, której nie widzimy, to każda osoba jest zdrowa. Ciągle nam się wydaje, że osoba niepełnosprawna to jest tylko ta osoba, która jeździ na wózku. Ale też jak prowadząc różne wykłady motywacyjne albo jeżdżąc po szkołach i rozmawiając z młodzieżą, to im właśnie ta niepełnosprawność taka się kojarzy z wózkiem, albo że ktoś przy kulach chodzi, albo ktoś leży w domu. Z niczym innym się niepełnosprawność nie kojarzy, że są jeszcze jakieś inne choroby, tak? Bo na przykład choroba onkologiczna też jest niewidoczna, tak? A jednak osoby chorują i też są z tego powodu niepełnosprawne. Ciężko mi jest ocenić z punktu widzenia dzisiaj, jak mnie inni postrzegają w tej mojej niepełnosprawności, czy jestem w tym odosobniona. Przez to, co robię, bo jeździłam przez dwa lata z wystawą Kobieta z bliznami, gdzie pokazywałam na zdjęciach, jak moje ciało wygląda, bez żadnego retuszu, jak jest pokryte tymi bliznami, że to się nigdy nie zmieni, że to też zależy od pory roku. Zimą bardziej mam te miejsca sine, latem bardziej czerwone, latem swędzi strasznie skóra, zimą pęka, mam rany wtedy takie, takie malutkie, więc wszyscy dzisiaj patrzą przez pryzmat tego, co ja robię i, i mnie akceptują, ale patrząc kilka lat wstecz, kiedy na początku się zmierzałam, to było takie dziwne patrzenie, takie odrzucenie też takie społeczne, dziwne spojrzenia. Kilka razy ktoś musiał przejść w galerii po, po różnych działach, żeby jeszcze raz mnie zobaczyć. No różne uśmieszki na przykład przy kasie, było różnych takich niemiłych rzeczy. Też się zdarzyłam z tym takim, że mając znajomych, na których myślałam wtedy, żebym cokolwiek w życiu by mi się zdarzyło, to oni będą, to jakże wielkie przyszło rozczarowanie, że te osoby wszystkie zniknęły. I tak naprawdę dostałam pomoc od osób zewnętrznych, z którymi miałam tam jakiś kontakt od czasu do czasu poprzez dzieci, bo chodziły do przedszkola, do szkoły, właśnie tamte osoby zaczęły mnie wspierać w jakikolwiek sposób, czy pisały do mnie, czy chciały mnie odwiedzić.
czy nawet zebrać się na tą laseroterapię, która bardzo dużo kosztowała, tak, no to właśnie, że no kurde, że czasami zderzamy się z takim czymś, że otrzymujemy tą pomoc właśnie od tych osób, od których nigdy byśmy nie pomyśleli, tak, że no jak, no ona, on, raczej bym liczyła na kogoś innego, więc dzisiaj no im dziękuję, tak, że, że byli, ale to też dało też taki wymiar, nauczyło mnie, na kogo w życiu też można liczyć.
No tak, życie weryfikuje i to niestety jest przykra lekcja, ale teraz chciałabym porozmawiać z Tobą o Twojej fundacji, bo wydaje się, że w takiej sytuacji, w jakiej się znalazłaś, najlepiej rozumiesz osoby oparzone. Czy właśnie dlatego powstała Fundacja Poparzeni? I co robisz w fundacji? Opowiedz proszę.
Zamiarem stworzenia fundacji to było stworzenie struktury, gdzie pacjent, jego najbliższa rodzina dostaną taki pakiet od A do Z, że nie będą musieli wykonywać miliona telefonów do różnych instytucji, zadawać bardzo dużo pytań lekarzom, też co w danej sytuacji zrobić, kiedy na przykład pacjent trafia na oddział, jest wprowadzony w stan śpiączki farmakologicznej i rodzina też nie wie, co ma wtedy zrobić. Więc ja od początku, jak rodzina do mnie się zgłasza, bo przeważnie to jest rodzina, pacjent leży na oddziale, ja im mówię wszystko to, co mają zrobić, czyli jeżeli dana osoba pracowała, trzeba powiadomić pracodawcę, tak, że wydarzył się wypadek i że zaświadczenie z kliniki zostanie dostarczone w najbliższym czasie, jak tylko to jest możliwe. Za rozmowa z personelem medycznym, o co zapytać się lekarzy, bo bardzo często to jest tak, że osoby do mnie z rodziny jak dzwonią, mówią, lekarz ciągle mi mówi stan ciężki, stabilny i bardzo dużo osób tego nie rozumie i ja rozumiem. Stabilny to znaczy, że nic się nie wydarzyło od chwili, od przyjęcia. No ciężki, bo cały czas jest ciężki. Lekarze bardzo uważają na przekazywaniu informacji rodzinie, bo ja też wiem sama po sobie, że w jednej chwili bardzo dobrze się czułam, a za chwilę ratowano mi życie, bo coś się działo z moim organizmem i nikt nie wiedział, co się dzieje. Więc ja zawsze mówię, że jeżeli dzwonicie do lekarza, to wykonujcie to co dwa albo co, co trzeci dzień, bo, bo nic się nie wydarzy, a jeżeli coś nagłego się wydarzy, to na pewno z oddziału ktoś będzie mm, dzwonił. Zapytać się personelu medycznego, co dostarczyć do tego szpitala, co pacjentowi na daną chwilę będzie potrzebne. Jeżeli jest to rozległe oparzenie, więc na początku ta piżama będzie niepotrzebna. Ale zawsze mówię, dajcie jakieś zdjęcie, żeby ta osoba widziała, że ktoś jest, ręcznik, piżama, szczoteczka do zębów, to co wszystko pacjent powinien mieć w szafce, kubek, widelec, nóż, bo jak się obudzi albo już będzie mogła sama wykonywać te czynności, żeby te rzeczy miała pod ręką. W początku jak pacjent leży na oddziale, to ja mam bardzo dużo telefonów z najbliższymi. Oni nie mają z kim porozmawiać. Czasami to są takie telefony, że ktoś tylko płacze z tej z drugiej strony, ale ta osoba nie ma komu się wypłakać, bo rodzina nie jest zaopiekowana od strony psychologicznej, od strony terapeutycznej. Więc na początku czasami jest tak, że tylko dzwonią i płaczą i to na tym polega. Później przychodzi ten etap, że wyrzucają to z siebie. U rodziców to przeważnie to jest coś takiego, że rodzic, rodzic siebie obwinia, że nie dopilnował. Ja zawsze mówię, że rodzice nie powinni siebie oceniać, że nie, że nie dopilnowałam, nie dopilnowałem, bo ja sama mi się czasami zdarzyło, jak był u mnie siostrzeniec, że kawę na malutki stoliczek i, i on podbiegał i ojeny, tak, bo to gorące i może sobie e, krzywdę e, zrobić. Zawsze mówię, że jeżeli pacjent siebie obwinia, który leży na oddziale, że to wszystko próbuje rozłożyć na czynniki pierwsze, jak do tego doszło, żeby mu pozwolić to z siebie wyrzucić, żeby on sobie tego nie trzymał, że jak chce płakać, to niech płacze, jak chce krzyczeć, to niech, to niech krzyczy.
Kiedy poczułaś, że mm, chcesz założyć fundację, że to jest to, co chcesz, musisz robić?
Kiedy już miałam takie wsparcie znajomych, że nie będę w tym sama, bo wiadomo, żeby była fundacja funkcjonowała, jest potrzebny zarząd, tak? Ale są potrzebne też osoby, które będą cię dopingowały w tym, bo w fundacji jest bardzo dużo pracy, wszyscy pracują za darmo. Telefon dzwoni o różnych porach dnia i nocy, trzeba być zawsze gotowym.
Też wiedziałam, że jeżeli kiedy ja będę źle się czuła, że tych problemów będzie z jednego dnia za dużo, że ja będę miała też do kogo zadzwonić i komuś też to z siebie wszystko wyrzucić, bo to nie jest tak, że ja wszystko to, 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 to przyjmuję, nie. Mnie to też dotyka, mnie to boli, bo to jest za każdym razem, kiedy pacjent czy rodzina opowiada o tym bólu fizycznym, jak ludzie upadają, że już nie mają siły, to jakby nie było, trochę mi przypomina tą drogę, którą i ja sama przebyłam. Bólu się nigdy nie zapomina po oparzeniu. Inne bóle zapominamy, tak? Dwa razy rodziłam i nie pamiętam już tego bólu, a bólu po oparzeniu nie mogę zapomnieć i bardzo dzisiaj bardzo się boję bólu. Ja mam bardzo niski próg. To, to chyba co najgorsze może mnie w życiu prze, przerazić, to, to ból. Ze wszystkim dam radę, ale z bólem nie dam rady.
Jolu, chciałam Ci bardzo podziękować za dzisiejszą rozmowę. Chyba że chciałabyś coś jeszcze dodać do tego, o czym mówiliśmy.
Wystarczy mi wygooglować Jolanta Golianek albo Fundacja Poparzeni i tam jest bardzo dużo na mój temat. Jeżeli macie w swoim środowisku osobę po oparzeniu, która ma przykurcze, nawet wieloletnie, też może zgłosić się do fundacji, bo zawsze jest taka możliwość, że lekarze coś mogą zrobić z daną dysfunkcją ciała, więc zawsze wysyłam do najbliższej kliniki swojego miejsca zamieszkania i lekarze to no, oglądają, oceniają i kwalifikują. Ja Ci dziękuję, że mnie zaprosiłaś. Mam nadzieję, że nie płaczesz, bo masz cały czas takie oczy, o, o, oczy czerwone. Ja mówię, że trzeba się uśmiechać, trzeba iść do przodu, bo ja dzisiaj tą swoją chorobę i tą niepełnosprawność inaczej odbieram i mimo, że nie jest łatwo, to czasami sobie albo w poduchę poryczę, albo do mojej przyjaciółki zadzwonię i sobie ponarzekam, ale nie, mamy brać życie pełnymi garściami, cieszyć się każdą sekundą i tym bardziej jak teraz mamy takie bardzo ciężkie czasy, żebyśmy czasami nawet jeżeli kogoś może nie lubimy, kogoś nie akceptujemy, to w tym trudnym czasie, żebyśmy do niego napisali: cześć, co u ciebie słychać, czy może w czymś ci pomóc. Może rozejrzyjcie się też wokół siebie, czy nie macie takiej osoby po oparzeniu wokół siebie i dzisiaj nie potrzebuje tej pomocy, bo osoby, które są świeżo po oparzeniu ciała, mają obniżoną odporność organizmu i w tym czasie nie powinny też z domu wychodzić.
Oczywiście kontakt do Twojej fundacji zostawię tutaj na dole w opisie. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania do Joli, to zostawiajcie komentarze. Ja postaram się tutaj podrzucać pytania i kierować tak tą rozmowę, żebyście dostali najważniejsze odpowiedzi i myślę, że warto się z Jolą skontaktować, jeżeli jesteście w takiej sytuacji albo ktoś z waszych bliskich doznał oparzenia, także kontakt, wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Bardzo dziękuję. Jolu, ściskam Cię bardzo ciepło. Was też również pozdrawiamy. Bardzo dziękujemy za obecność, za to, że oglądaliście kolejny odcinek Niepełnosprawnika. Jeżeli jesteście ciekawi innych tematów, to koniecznie zajrzyjcie do opisu, bo tam będzie pełna lista. My się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostań, zostawcie kciuka do góry. Zdecydowanie ten kciuk należy się Joli i mam nadzieję, że będzie ich bardzo, bardzo dużo. Pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo. Buziaki.
Pozdrawiam.